Cześć, z tej strony Neyowsky i zapraszam Was na podsumowanie drugiego dnia Wrestlemania 37. Największe pay-per-view od WWE odbywało się na Raymond James Stadium w Tampie na Florydzie. Było to pay-per-view od ponad roku, gdzie w końcu mogliśmy zobaczyć widzów na trybunach, co na pewno było mega pozytywną wiadomością na starcie gali. Te specjalne wejścia, występy piosenkarzy do wychodzących wrestlerów były czymś niesamowitym i generalnie pozytywnym sygnałem, że być może w przyszłości WWE będzie mogło zapraszać widzów na inne pay-per-view. Każdy dzień składał się z 7 walk z godzinnym kick-offem, lecz ten tylko promował walki, które w danym miejscu się odbędą. Tym razem przed startem show nie było problemów jak w dniu poprzednim i wszystko przebiegło po myśli zarządu. Pierwszy dem odegrany na arenie ponownie dostał Titus O'Neil i Hulk Hogan, którzy byli hostami gali. Tym razem przebrani za piratów, więc coś nowego, ale ich rolą było zapowiedzenie gali i przywitanie widzów i tyle. Znowu Hulkster nie został mile przywitany i za każdym razem jak się odzywał, to fala buczeń dawała we znaki. Chociaż teoretycznie był podział na face'owego i heelowego hosta, jak już możemy to jakoś rozpatrywać. Przejdźmy do omawiania karty. Randy Orton pokonał The Fienda Braya Wyatta. Tym razem wśród wrestlerów pierwszą wejściówkę dostał Randy Orton. Widać było po jego zachowaniu i reakcjach, że brakowało mu tej otoczki i przede wszystkim widzów. Wejście Fienda nie było tak super, jak sobie wyobrażałem. Wyszedł z boksa, który stał przy ringu i to wielkie pudło zostało nakręcone przez Alexę Bliss, która wcześniej zbiegła po rampie. W pojedynku nie działo się dużo, oczywiście było to charakterystyczne czerwone oświetlenie w trakcie walki. Kilka ruchów i nagle Blissówna pojawiła się tam, gdzie Wyatt na początku znajdował się, czyli na górze tego wielkiego boksa. Lała się czarna maź po jej twarzy i ogólnie miała dziwne spojrzenie. Patrzyła się na Fienda, ten powoli zaczął podchodzić, lecz nagle dostał RKO od Ortona. Bliss użyła dystrakcji nie wiedzieć czemu i kosztowało go to pojedynek. Powiem wam, że nieco rozczarowała mnie ta walka. I w kontekście ile czasu dostała i to, co się stało generalnie na końcu. Czemu WWE prawdopodobnie rozbija duet Bray Alexa i używa do takiego pay-per-view jak Wrestlemania? Rozumiem jakiś przejściowy backlash czy coś, ale ja liczyłem na jakiś ciekawy rozwój wydarzeń. Publice też to za bardzo się nie podobało. Jak dla mnie jedyny minus drugiej nocy. Nia Jax i Shayna Baszler pokonały Natalię i Taminy o pasy tag teamowe kobiet i obroniły swoje tytuły. Starcie heelowe. Dziwne rozwiązanie i szczerze myślałem, że będą chcieli kontynuować jakiś push dla Natalii i Taminy, a tu jednak okazało się, że wygrana była jednorazowa poprzedniej nocy i teraz dominując od dłuższego czasu Shayna i Nia nie zamierzają spuścić z tonu. Dodatkowo walka dostała dużo czasu, a jak wiemy, ta czwórka nie emanuje nie wiadomo jakimi umiejętnościami w ringu, więc nie było to najlepsze show w ich wykonaniu. Nie ma też co się pastwić, panie dawały z siebie jak najwięcej i nawet fani stawiali się za Taminą i skandowali jej imię. Czy wkroczyliśmy w jakąś taminomanię? Sama Samoanka po 3 minutach walki wyglądała, jakby przebiegła maraton.
Ważne, że Shayna wygrała i to się dla mnie liczy tak naprawdę. Można podkreślić, że strasznie agresywna była Nia, co jakiś czas producenci musieli ją pikać. Jax za bardzo wczuła się w swoją rolę, I guess. Po czasie zorientowałem się, że nie było Reggie'ego, a jak później przeczytałem, napisał, że nie mógł wystąpić z powodu kontuzji. No szkoda. Kevin Owens pokonał Samiego Zayna. Następnie jedno z najciekawszych zestawień i pomimo, że nie mieli żadnej stypulacji czy pasa na szali, to czekałem na tę walkę. Nie zawiodłem się, była to jedna z lepszych walk. Było więcej niż wiadome, znając ich historię, że coś ciekawego wykręcą. Szkoda tylko, że nie dostali więcej czasu, mogliby wziąć tak z 2 minutki z poprzedniego pojedynku. Koło stołu komentatorskiego siedział Logan Paul, sławny youtuber. Obecność jego postaci, powiedzmy szczerze, nie spodobała się fanom, bo ci reagowali negatywnie. Po walce naraził się Zaynowi i przede wszystkim KO, który nie czekał i ze domaganiem się od publiczności wykonał Stunnera. Sheamus pokonał Riddla o pas United States i został nowym mistrzem. Dalej walka o pas midcardowy, gdzie w tym pojedynku jedynie fajna była końcówka. Riddle zrobił przewrót w powietrzu i dostał Brogue Kicka na twarz. Tak, to poprawna walka i Irlandczyk zdobywa trzeci raz pas United States. Zdecydowanie zasłużył na to, będąc w czołówce Raw i bijąc się na dobrym poziomie z McIntyrem. Trochę na szybko wrzucony do tej walki i Riddle kończy panowanie na lekko ponad miesiącu. Apollo Crews pokonał Big E'ego i o pas interkontynentalny i został nowym mistrzem. Kolejna zmiana w obrazku midcardowym, tym razem na SmackDown. Nowy gimmick Apollo doprowadził go do ważnego zwycięstwa 1 vs 1 na WrestleMania i pokonanie byłego reprezentanta The New Day. Stypulacja była pod tytułem Nigerian Drum Fight, gdzie wokół ringu były rozstawione instrumenty, które były do użycia, ale najwidoczniej było to zbędne, bo panowie ani razu nie użyli ów przedmiotów. Walka według mnie o wiele gorsza od pasa US, jednak dostaliśmy interwencję pewnego pana, którego imię mogą niektórzy i powinni kojarzyć. Zawodnik, który interweniował walkę, zaatakował mistrza i pomógł Apollo wygrać pas, to nikt inny jak Dabba Kato aka Babatunde, teraz znany jako Commander Azeez. Jak brzmi jego imię, będzie komandorem i nie wiem, czy będzie wyżej w tej hierarchii niż Crews, czy będzie pod nim, może dowiemy się na SmackDown. Rhea Ripley pokonała Asukę o pas kobiet Raw i została nową mistrzynią. W co-main evencie dostaliśmy pojedynek solowy o pas kobiet brandu czerwonych. Historia mogła się potoczyć całkowicie inaczej, jak czytałem, plany zakładały starcie Evans i Flair, ale inaczej się potoczyło głównie z powodu ciąży Lacey, więc Asuka dotrzymała pas do WM-ki. Rhea wyszła, zadebiutowała na Raw, wyzwała mistrzynię i tyle.
Potem jakieś podpisywanie kontraktu, walki razem ze skutkiem negatywnym, no i panie dostały ostatnią walkę kobiet na WMC. Walka sporo gorsza od tej z poprzedniej nocy w main evencie, ale nie narzekam na jej przebieg. Warto podkreślić wiek Ripley, które ma dopiero 24 lata i już zdobyła pierwszą wygraną na największym pay-per-view WWE. Świetna jest i mam nadzieję, że wraz z Bianką zostaną na dłużej mistrzyniami, gdyż chyba jesteśmy świadkami nowej fali kobiet i nie mam nic przeciwko temu. Naoglądaliśmy się już Four Horsewomen i Asuki, które praktycznie cały czas dzieliły tytuły i nie mówię, aby odeszły i nie wróciły, bo są nudne, tylko przydałoby się jakieś odświeżenie tej dywizji mimo wszystko. No i main event, który zamykał całe dwudniowe show. Roman Reigns pokonał Edge'a i Daniela Bryana o pas Universal i obronił swój tytuł. Walka, w której zwycięstwo każdego nie musiało nikogo zdziwić. Ja z całej sympatii kibicowałem Edge'owi, wiadomo, ten comeback po tylu latach i jego proma sprawiły, że cały czas to ma i z chęcią będę oglądał każde jego walki. Był jeszcze Bryan, który storyline'owo wepchnął się do niej, przegrywając dwa razy na Romana. No i mistrz, który jest totalnym dominatorem, miał chwilę słabości w walkach z Danielem, gdzie nawet odklepywał, ale na koniec to Tribal Chief, przypinając dwie osoby naraz, pokazał innym, gdzie ich miejsce w szeregu. Bardzo fajne starcie, no i ten Jey Uso, który kiedy miał okazję, to interweniował w pojedynek i pomagał mistrzowi. Mogło być to trochę wkurzające, ale zawsze coś dodatkowo się działo. Coś czuję, że Edge może być nieco zły na Bryana za to, że nie dał mu walki 1 vs 1, więc liczę na feud obu panów. Oby nie kontynuowali z Reignsem, bo to nie będzie miało sensu po tej gali. Podsumowując, wystawiam ocenę 7 na 10. Dobry drugi dzień. Pierwszy jednak wywarł na mnie lepsze wrażenie i finalna ocena WrestleMania 37 to 7,5 na 10. Ogólnie świetnie się bawiłem, poziom walk był zazwyczaj dobry, kibice w miarę aktywni, lecz mam wrażenie, że W dodawało głosu z wirtualnej publiki. Samo zachowanie wrestlerów pokazało, jak bardzo im tego brakowało. Main event na bardzo dobrym poziomie i 5 zmian pasów. To było na tyle, jeśli podoba Ci się moja produkcja, możesz zobaczyć inne filmy na moim kanale. Do usłyszenia.